Witam, tu Magda. Pokażę Wam dzisiaj zestaw edukacyjny. Czytam sobie pierwsze słowa. To pomysł na zabawę z dzieckiem i na zachęcenie najmłodszych do poznawania liter i pierwszych czytanek. Inspiracją jest oczywiście seria Czytam sobie. Miliony czytelników już się w niej zakochało, a teraz na podstawie tej właśnie książeczki, która jest na poziomie pierwszym dla maluchów do czytania, o do, książkę o doktor Oli, zostały stworzone pomoce naukowe zgodne z pedagogiką Montessori, które pozwolą dziecku wejście w świat liter, pisania, czytania, rozumienia i w ogóle komunikacji, które będzie podążało za dzieckiem. Nie będziemy tutaj zmuszać najmłodszych do edukacji, tylko będziemy się świetnie bawić w litery, słowa, tworzenie zdań, tworzenie słów i rozpoznawanie ich w tekście, a potem oczywiście czytanie. Rodzice z pewnością zakochają się w poradniku, który jest dołączony do tej serii, dlatego że on podpowiada, jak stworzyć klimat do uczenia się czytania i pisania i poprowadzi nas za rękę, podpowiadając, jak się z dziećmi bawić i rozkochać ich w czytaniu. Jest tutaj ponad kilkadziesiąt najróżniejszych zabaw, które z pewnością będą inspiracją dla wielu rodziców. Zobaczcie zresztą, jak się w to można bawić. Razem z zestawem Czytam sobie pierwsze słowa można się bawić dzieckiem na wiele, wiele sposobów. Jedną z nich jest przyjrzenie się, jak wygląda alfabet i pobawienie się ruchomym alfabetem. Odnalezienie poszczególnych liter, zaobserwowanie, jak wyglądają, jak wyglądają przodem, jak wyglądają do góry nogami, jak powinny wyglądać. Porównanie też liter, że mogą wyglądać w różny sposób. Mała literka A, duża literka A. Kolejnym etapem będzie układanie pierwszych bardzo prostych słów. Oczywiście rodzic może jak najbardziej pomóc, a to słowo można porównać razem ze słowem drukowanym w książeczce. I można prosić dziecko o wielokrotne pokazywanie, układanie na przykład danego wyrazu. Możemy się bawić też z dziećmi w zrozumienie tego, co czytamy, czyli takie czytanie ze zrozumieniem. Czy dziecko rozumie poszczególne słowa. Mamy karty obrazkowe i jeżeli pojawi się dany wyraz, który możemy przeczytać w książce kilkukrotnie, poprosimy dziecko o odnalezienie go na obrazku. Tu mamy na przykład Olę. Jeżeli ona się pojawi, dziecko może ze zrozumieniem pokazać daną grafikę. Jeżeli się pojawi słowo fotel, też dziecko może znaleźć. Jak widać, rysunki na kartach obrazkowych, jak i w książce są bardzo, bardzo podobne i dzięki temu dziecku łatwiej będzie w ten sposób się bawić. Mamy też do dyspozycji karty z napisami. To już kolejny etap zabawy. No i tutaj warto będzie znaleźć dane słowo, które pojawiło się w tekście. No i tutaj o, mamy Olę na przykład. I na przykład podpisać obrazek. Ważne jest to, żeby podążać za dzieckiem i patrzeć, co maluchowi się podoba. Być może uda nam się wymyśleć jeszcze inne zabawy, jak zrealizujemy te, które są w książeczce.